Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. What else? In, in ebraico? Mi sono scordato come dire ebraico, non importa. E, proszę Państwa, motyw oczywiście, żeby Państwa zaprosić, jest związany z sytuacją w branży, ale także gościem, który nas do tego zmotywował, to jest panem Jose, którego Państwo poznaliście. Jose jest Filipińczykiem. Mówimy jednym językiem, językiem branży turystycznej. W jakimś sensie bardziej bezpośrednio, mniej bezpośrednio, ale na pewno ją reprezentujemy. Państwo, którzy reprezentują z jednej strony organizatorów turystyki, z drugiej strony przedstawicieli hoteli, którzy także w łączach za chwileczkę będą z nami. Zaraz powiem dlaczego. Bo to, co się wydarzyło, czy dzieje na arenie międzynarodowej związane z tym, co my mówimy koronawirus, powoduje ogromne, mm, ogromne zaskoczenie w organizacji życia świata. Być może to zdanie chyba jest najwłaściwsze.
Tak.
Świat, jego życie zostało zachwiane u swoich podstaw. W wielu miejscach oczywiście jest histeria, histerii, nie będziemy tego bardziej analizować. Na pewno socjologowie mają wiele do roboty, szczególnie kiedy podchodzimy do tego punktu widzenia, ale w Polsce też ta histeria ciutkę się u, u ten, ujawniła. Kiedy, kiedy jadę do sklepu jednego, chcę kupić kilogram mąki, bo tyle kupuję, to pani mówi, zapomnij pan, nie ma. Jadę do Makro, tylko dwanaście kilo i to taka może nie lepszej, zaraz, po co mi dwanaście kilo? Nie? Bo, bo inaczej nie można.
Ale po, półki dwunastokilogramowe są jakby wolne.
No ale no, bo to, to też pokazuje, jaki jest aspekt. Niektórzy szacują, że ten kryzys wywołany właśnie w sektorze zachowań ludzkich, bądź co bądź gdzieś tam usprawiedliwionych, bo nie możemy mówić, że i, i powiedzieć, że możemy być obojętni, absolutnie nie, bo dotyka to każdego praktycznie z nas jako y, przedsiębiorcę y, i co najważniejsze, jako przedsiębiorcę, szczególnie w branży turystycznej, jest to sektor, y, gdzie największa jest koncentracja na świecie małych i średnich przedsiębiorstw, bo uwaga, według szacunkowych danych Światowej Organizacji Turystyki to jest osiemdziesiąt procent przedsiębiorców to są małe i średnie firmy. Więc to jest ogromna, ogromna masa małych i średnich przedsiębiorców, których dotyka ten kryzys i szacuje się, że tylko w, w Azji spadek przyjazdów będzie miał w granicach dwunastu procent.
Szacuje się tylko, że linie lotnicze stracą w najbliższych kilku miesiącach w granicach stu trzynastu miliardów euro, a do tego mówi się, że w granicach pięćdziesięciu miliardów euro straci branża turystyczna. Według niektórych szacunków w Polsce ten kryzys dotknie w granicach czterystu milionów, w kwocie czterystu milionów złotych. Same Włochy biją na alarm, mówią, że tylko do Włoch w tym roku przyjedzie co najmniej, uwaga, i to jest szok, trzydzieści, prawie trzydzieści dwa miliony turystów mniej, z czego straty ich będą sięgały prawie ośmiu miliardów euro. Więc mówimy o tych zmianach totalnych, fundamentalnych, jeżeli chodzi o zachowania ludzkie. Nigdy historia ludzkości nie miała takich zachowań, nawet jak w przeszłości tego typu y, zarazy, bo to nazywamy ich zarazami, dotykały różne regiony świata. Więc dlatego jako reprezentując Warszawską Izbę Gospodarczą podjęliśmy się y, inicjatywy organizacji, po pierwsze spotkania, bo wśród naszych członków są przedsiębiorcy, którzy reprezentują hotele, tak jak tutaj panie obecne i dziękujemy za obecność, jak również ci, z którymi za chwileczkę też za Państwa zgodą połączymy się, żeby chociażby usłyszeć od nich jedno zdanie. Myślę tutaj o e, przedsiębiorstwie uzdrowiskowym Ciechocinek, który jest naszym członkiem i który też w ramach lecznictwa przewiduje tego typu elementy, ale jakie mogą być skutki. To jest hotel Liberty, który w grudniu ubiegłego roku został naszym członkiem w Val di Sole. I to jest także, dopinamy formalności i dlatego cieszę się z obecności, hotel Ramada Plaza by, how to read, by Wyndham, Bangkok, Menam Riverside.
Wyndham. Wyndham Riverside.
Piękny hotel pięciogwiazdkowy, około pięciuset pokoi. I dlaczego ta okazja, że Państwa zapraszamy w tej reprezentacji organizatorów turystyki, jak również przedstawicieli hoteli? Otóż jako Izba podjęliśmy się takiego zadania, które ma pomóc wesprzeć organizację wyjazdów, wyjazdów biznesowych, wyjazdów eventowych poprzez pozyskanie partnerów w postaci hoteli w największych stolicach świata. Prowadzimy rozmowy z kilkoma, nie chcę zapeszyć, ale z kilkoma już innymi dużymi miastami świata, gdzie prowadzimy rozmowy i gdyby nie koronawirus, pewnie by to przyspieszył proces, a w ten sposób <clears throat> troszeczkę musimy przygotować się do tego, gdzie zostaną członkami Co z naszej strony równocześnie jest odpowiedzią dla Państwa, iż chcemy dać, wesprzeć branżę turystyczną, z jednej strony hotelową, z drugiej strony organizatorów wyjazdów, absolutnie wsparcie poprzez właśnie <clears throat> bezpośrednie kontakty, czy nawet jak w przypadku hotelu Ramada Plaza, także <clears throat> możliwość przedstawicielstwa tegoż hotelu w Polsce. Więc to jest ten serwis dodatkowy, który stwarzamy. I oczywiście bardzo ważny element, żeby nie przedłużać i jak najsprawniej to spotkanie po-, prze-, po-, przeprowadzić, to jest także Państwa opinia, bo musimy reagować na tego typu zjawiska, musimy zabierać głos, nie możemy być obojętnym wobec tego, co się dzieje. I tym bardziej nasze usta, nieważne czy z maską, czy bez, nawet niektórzy mówią, że maska jest bardziej szkodliwa niż jej noszenie, skoro tylko Szanghaj przewiduje, tak, Szanghaj przewiduje wydawanie trzech masek dziennie, czyli zobaczcie konsekwencje, jakie są. Już nie mówię, jakie są konsekwencje potem śmieci, które się robią z tych masek. To są ponoć już w tysiące ton liczone, jak nie więcej, odpadowiska i potem jak to złożyć, to wszystko zutylizować i tak dalej. Także to jest cel spotkania. I am very happy that we have with us uh, our, I, I may say, eminent or near future uh, member of Warsaw Chamber of Commerce. Uh, this kind of collaboration is uh, exactly for this what I taught in Polish, to have direct collaboration for Polish organizer of uh, business travel, leisure travel or individual travel. Uh, and uh, what is very important, to give support. So we are happy that you stay in our member hotel, uh, which are member, and he enjoy the presence, you enjoy, I think, the presence in this hotel.
Thank you.
So please take floor, uh, some, some, uh, some information about maybe the situation, because you came from, uh, from, uh, uh, Consulate I T B, yeah, but to Thailand as well.
Okay. <clears throat> First of all, thank you for inviting me. No, I uh, to of course it's my uh, also a pleasure to to be hosted in the Platinum. No, <laughs> experience your hospitality.
Residence. Yeah.
Yeah, and also for this, uh, I mean for the city. No, it's also nice to see your local environment. So for us, uh, we are used also to be, uh, you know, because uh, the hotel is uh, Over thirty years in, you know, in, uh, business. So we are working mostly with the European and Western market. So we are also used to be member of the chambers, of the alliances, no? Yeah, so, so it's, uh, how we do business. And, uh, Thailand is also, also popular for, for tourists. So we also have the first cases of coronavirus, no? But, uh, apparently it's not increasing, no? So, so it's a good sign, no? Also because they said that coronavirus spread, uh, faster in the cold country.
Mm.
So that's why. But, uh, based on my experience, so I was in Berlin. So I told the, the people also they're very much concerned. But I told them that actually you don't have to be concerned because I think the air here is fresher. <laughs> And people, I don't really see them wearing masks, no, no mask. Uh, because, uh, in Bangkok, they it's very, uh, rampant that you see people wearing masks, but I think it's also quite unhygienic, no? Because you, you don't, probably you get it faster when you get <laughs> you have the mask, no? Anyway, for, for business, the since we are working with Western, Western market, we also get, uh, mostly the pattern of our business is, uh, we get advanced bookings, no? Because, uh, at, at, at the moment we are working already for twenty twenty-one, twenty-one, twenty-two with some of our partners, no? So usually after I T B, we already look at the November, because for us the high, high season will be November to March. So usually after the I T B, which is this period, no, I actually came for the I T B, no, uh, trade show. And, uh, usually when I come back to Bangkok, we already see the occupancy of the hotel because it's already quite high. So we have to limit already the group business, for example, no, and to, to be to strategize more on the corporate business or F I T or something like that, no? So we can, uh, increase our revenue year per year, something like that. So we become also more selective with the groups that we take, no? And we don't only, uh, uh, accept, uh, business, uh, during high season with just, uh, uh, rooms, no? We also, uh, ask them to at least, uh, have meal plans. No? So, so, so that sense. For the hotel, I think the, the strong point of the hotel is the location, because it's, uh, because we are right on the river. You can experience more if you are, no, if you are on that location, no, because, uh, like, uh, many Western, uh, people, they prefer to be in the riverside. In the past, only Western people goes there, because the Asian people, they prefer to be on the traffic, <laughs> no, shopping. <laughs> So <laughs> <laughs> But actually, Bangkok is everywhere.
That's right.
You know, you can have. Uh,
But the hotel has very good connection, you know, by, by the ship. You have own ship, yes?
by the we have the we have a shuttle boat, so it's free for the guests. So the guests can already experience the river right away. And from the airport, it's only forty-five minutes, same with all the other hotels in the city. But only the good point is that uh, when you exit from the expressway, we are just five minutes. So in our area is also not very much traffic. So you can uh, arrive easily.
Ju- Just the, the question, because uh, we have the Polish travel trade, the Polish organizers.
Yes.
So, so if you, uh, as a member, uh, near future member of Warsaw Chamber of Commerce, uh, because we didn't sign, not yet, so, but it's, uh, we, we, we are working with, so we have the agreement.
Mm-hmm. Yeah.
So uh, it's very important. What, what kind of facilities would you like to offer uh, for our Polish, uh, Polish travel trade?
Yeah, so I was uh, talking a while ago with Marek, no? So I was telling Marek maybe, of course, a special rate for the corporate uh, business, no? And of course, also when you come to Bangkok, you are very, I also invite you to be our guest, no? So it's the best way than, than talking, no? Like <laughs> usually when I go to the fair, you know, five minutes will be enough for <laughs> me because uh, I prefer to to let them experience the hotel, no? So they can know better than words. Because as I mentioned, we are over thirty years old. So also we I cannot say that we can compete with new new hotels, new properties, no.
Properties, yeah.
But the thing that I can assure is that the, the location is perfect, ideal, no. You can experience more because the also the Westerners, when they go there, uh, outside the hotel is very still very authentic local, no. You can experience in two, three nights many things. If you stay the, in the in the uh, in the main downtown area, for example, then it's uh, you lose a lot of time also. Yeah.
Yeah.
And then aside from the location, I think another strength of the company will be the quality. Because over thirty years, uh, we work with many uh, travel agents, tour operators, and they have uh, outsourced uh, camp, uh, quality company who comes uh, to check us regularly. No, so almost every month we have uh, audit. No, so also from, mostly from our uh, partners, but also from the government, also from Wyndham, which is the mother company. And then I was telling also Marek, we have a big business with cruise lines, no? They don't stay in the hotel, no? But at the same time, they, they do the city tour and they come to the hotel for lunch, either by boat or by, by bus, no?
Mm-hmm.
And then they go back to the ship, no? In the, in the port area.
So it's a big business for us. It's, uh, they come like hundred fifty to four hundred fifty people. So we have about seven ships, no, with, with a year-long schedule. No, so, so they audit the quality of the food. So if we don't pass the quality, then we don't get the business. No.
Yeah. Especially in Thailand. You, you have a lot of competitors, as we know.
Ma-, Marek knows very well the hotel because he's been there.
Yes. Yeah.
<laughs> So, you know, before we...
I enjoy it, really. Two years ago I have been there. You enjoy it with my family, yes. And mother-in-law as well, yes. <laughs>
Oh, because, uh, aside from the, you know, everything's easily accessible, but also, uh, after the day tour in the morning, you can also, in the evening, you don't have, you don't need a guide because you can also walk to the, uh, Asiatic night market, no? So it's only five hundred meter, no? It's a, it's an outdoor, outdoor market, something like that. Very popular for tourists now because you can also watch shows like Thai boxing shows, no? Puppet shows, no? And then at the same time, uh, you can have, there are many good, uh, even high-end restaurants there.
Na zwiedzanie miasta do, do Pałacu Królewskiego i tam myśmy mieli taką
And also you can do last-minute shopping.
tam
So for two, three nights, you can maximize your time. No? And at the, at the same time now, they also open a, a very, uh, it's a new mall, it's a luxury mall, no, on the riverside, because they're trying to, to push the luxury market towards the river. So,
ma, ma swoje
Yeah. So,
and, and, and maybe the recent, uh, addition also in the city is that the, they also have now very quite close to the hotel, no?
komunikacyjnie Taką karetką można przyjechać autobusem jeszcze
Uh, one of the highest, the highest building in Bangkok, and the tourists can go up there and they can see three hundred sixty degree.
i tutaj ich transferem bezpłatnym. Tak, i wtedy jestem blisko Patpong
It's the, it's the new, this is the highest tower now, about eighty-three floors, no?
dwanaście minut maksymalnie.
And so it's even higher than the Lebua. No? Lebua you can find, you can actually see from top.
Byłaś w mieszkałem.
yeah. Eh, Jose, permetti che chiamo il nostro amico di, eh, eh, di eh, Liberty Hotel, se per anche sentire la sua voce.
Ah.
Państwo pozwolą, że ja zadzwonię, nie będę kopiował eh, pe- pewnego zachowania z ostatnich dni, bo nie ma mikrofonu, żeby nagłośnić, ale będziemy tłumaczyć. I dzwonię do Alberto, który jest w hotelu Liberty, tak żeby usłyszeć z ich strony, jaka jest sytuacja.
Jaka jest sytuacja?
Nie, bo to, po to my się spotkaliśmy, żeby mieć... No sam, sam niestety muszę ten... Musimy koniec marca, mieliśmy wyjazd na narty, zawsze od lat robimy. Alberto nie odbiera, trudno, to zadzwoni.
Na kwarantannie.
Oddzwoni.
Na kwarantannie.
To odzwoni. O.
Co prawda nie do Val di Sole, ale do Val di Fiemme mieliśmy sto osób, bo od lat robimy, jak Państwo tam obserwują nas, wyjazdy i wszystko zawsze robimy przez biuro podróży, nie ma. Nie, nie, nie sami. O, dzwoni. No i musi...
Kocha.
Alberto!
Buonasera Marek.
Oh, buonasera può essere. Ci sei, sei a voce alta adesso?
Sì.
Perciò eh, ci siamo qui gli operatori del settore MICE, tour operator, ci sono nostri amici anche albergatori. Se puoi dire due o tre parole sulla situazione attuale di in Val di Sole, in ogni caso in Trentino. Czyli pytanie jest, żeby Alberto opowiedział kilka zdań o, o tym, co się dzieje nie tylko w Val di Sole, w Trentino.
Ja też mam prośbę, skoro to wszystko jest w państwa
Prego.
Buonasera, buonasera.
zasięgu, to
Uwaga, jak możecie nie przeszkadzać.
Diciamo,
Uwaga, bo mi przeszkadzacie.
diciamo che qua in Trentino sono state adottate delle misure preventive perché la situazione non sia, diciamo, troppo allarmante, però sono state adottate delle situazioni, diciamo, di prevenzione, e tipo vietare gli assembramenti, diciamo, di, di molte persone nei luoghi pubblici e diciamo che però nei prossimi giorni a livello proprio preventivo, per cercare di risolvere questo problema del coronavirus in tempi brevi, eh, si è deciso anche di chiudere gli impianti sciistici e, e questo è dovuto anche
Ja tłumaczę. Mhm. Fermati, fermati, ti faccio la traduzione. Faccio la traduzione, ok? Moment, Alberto, eh, un momento. Eh, znaczy Alberto powiedział w ten sposób z Hotelu Liberty, że eh, administracja publiczna przedsięwzięła różne działania prewencyjne, które oczywiście skutkują wyeliminowaniem skupisk ludzkich i innych, ale jednym z takich elementów bardzo ważnych w najbliższych dniach to będzie także jako system prewencji e, zatrzymanie wyciągów narciarskich, czyli nie będą funkcjonowały wyciągi narciarskie. Sì? Ci siamo fermati sulla chiusura degli impianti di risalita.
la chiusura degli impianti anche suggerita dai numerosi operatori, eh, tipo gli albergatori e le associazioni di categoria, proprio per cercare di evitare l'espansione di questo virus che eh, non è letale per le persone giovani, però potrebbe essere molto pericoloso per le persone molto anziane oppure che hanno gravi problemi di salute.
Sì.
Ecco.
Także jest to, sì, un secondo, un secondo, jest to y, rodzaj działań prewencyjnych na prośbę samych hoteli, organizacji branży turystycznej, y, jako system szczególnie, y, gdzie osoby, prewencji, gdzie osoby starsze, y, czyli słabsze, są narażone na y, atak tego wirusa.
Diciamo che anche
Sì, prego.
Ecco, faccio un appello agli operatori, diciamo, ai nostri amici polacchi, con i quali, diciamo, abbiamo dei rapporti di lavoro da tanti anni e con i quali ci troviamo molto bene, affinché, diciamo, mh, non prendano la situazione italiana come una situazione, diciamo, irrisolvibile. Noi contiamo che nell'arco di qualche settimana il problema dovrebbe risolversi.
Sì, un fermo, fermo, fermo Alberto, fermo.
E che sì.
Znaczy ja zwracam się apel, z apelem do branży turystycznej, polskiej branży turystycznej, z którą pracujemy, żeby absolutnie nie skreślali nas z listy, bo sytuacja, która jest, jest sytuacją przejściową, ona w ciągu kilku tygodni powinna się rozwiązać i organizacja przyjazdów do Włoch powinna wrócić do normy. Prego.
Ecco, e vorrei fare un appello affinché non, non, non fuggano, non disertino, diciamo, i, i contratti, diciamo, che andremo a stipulare, almeno spero per il prossimo inverno, ecco. Spero che non fuggano, diciamo, dalla bellezza delle nostre montagne e dalla bellezza dell'Italia anche per la situazione, diciamo, delle, della, della stagione estiva, che è quella del mare in sostanza, ecco.
Grazie, un momento, un momento, więc myślę, że żeby absolutnie też mieć do zaufanie do tego, co robimy i administracja robi, żeby wyeliminować rozprzestrzeniania się tego wirusa, ale również także, żeby nie uciekły nam kontrakty, jeżeli już teraz, no trudno, rozumiemy tę sytuację, ale mówimy o sezonie letnim, mówimy o następnym sezonie zimowym, by, by absolutnie nie rozwiązywać umów, by poczekać, bo ta sytuacja się rozwiąże i, i będzie oczywiście pozytywna.
Eh,
Sì, prego?
Ecco, ormai per questa stagione, diciamo, invernale che, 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 che volge al termine, l'unica attività che si può fare ormai sulla nostra montagna per questo marzo e anche aprile sarà solo lo sci alpinistico, ecco, mm, e lo sci da fondo, perché gli impianti nei prossimi giorni si è deciso proprio per evitare assembramenti di persone di chiudere, ecco.
Sì. Certo, grazie.
Diciamo che Eh, la situazione è questa e speriamo che volga al termine prima possibile.
Certo. I to, co można teraz we Włoszech, jeśli chodzi o narty, jaki rodzaj nart uprawiać? Narty alpejskie, czyli bardziej biegowe, nie, nie, chodzenie.
Wchodzenie, wchodzimy sobie, a potem zjeżdżamy. I narty biegowe oczywiście. Mówimy o dwóch rodzajach. Dlaczego? Dlatego, że wyciągi narciarskie zostaną w najbliższych dniach zamknięte, czyli ten kończący się praktycznie sezon, który jeszcze jest otwarty, jak wiemy, kilka tygodni po Wielkiej Nocy, niezależnie od tego, kiedy jest Wielkanoc. Więc to też jest ważne. Pamiętajmy, że we, jeszcze w górach, w Alpach i, i funkcjonuje system, nie system, ale rok księżycowy, czyli te fazy księżyca mają ogromny wpływ na to, czy jest śnieg, czy nie. Czyli jeżeli, jeżeli Wielkanoc nawet jest teraz, czy tydzień później, to śnieg i tak będzie trzy cztery tygodnie po Wielkiej Nocy. No oczywiście wiadomo, że już potem słońce coraz wyżej i te po południu, wczesnym popołudniem się roztapia, ale generalnie o to chodzi. Alberto, grazie del messaggio.
Saluto, saluto i nostri amici polacchi e a risentirci prossimamente, speriamo con notizie più rassicuranti.
Pozdrawiam moich przyjaciół z Polski i liczymy na szybki powrót do współpracy ze sobą. Anche grazie a te, solidari, soli, come?
Jutro może się odsłuchać. Jutro się może odsłuchać.
Solidari, sì, solidari con voi, con operatori italiani. Vi salutiamo e ci teniamo informati eh, quotidianamente.
Grazie.
Grazie Alberto.
Grazie, gra- grazie Mario.
Grazie. Ciao, addio.
Mar- Marku, proszę cię, przesuń się w tę stronę, bo pan jest z boku całkiem.
Ciao.
Jeszcze trochę.
Tak. Pan, pan jest z boku, niech pan...
O, i do środka.
Sì, dai, vieni qui perché lui vuole firmarti meglio.
Oh, yeah.
Jak Państwo jeszcze pozwolą, y, zadzwonię do prezesa Krupy.
Mamy zieloną
Krupa Ciechocinek.
Pani, co?
I, i koniecznie głos apartamenty, proszę o zabranie głosu. Państwa, jak to tam zabierze głos i oczywiście przedstawicieli branży, tym bardziej nasza, nasza śmietanka branżowa. A, pan.
Halo?
Panie prezesie, pan Mariusz Krupa yy, uzdrowi. Pełna nazwa, jak się właściwie nazywa teraz po zmianie?
Uzdrowisko Ciechocinek, spółka akcyjna, kłaniam się pięknie.
O, Uzdrowisko Ciechocinek, pan prezes pozdrawia serdecznie. Gdyby pani mogła trzymać tak, żeby wszyscy słyszeli. O, dobrze, o, bardzo proszę, panie prezesie.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wiem, że pan prezes e, e, Warszawskiej Izby Gospodarczej e, czyni kroki, żeby łączyć wszystkich ludzi e, i działać w, w ten, żebyśmy się dobrze edukowali naszych wszystkich gości, którzy do nas przyjeżdżają i do państwa hoteli, czy do naszego uzdrowiska, tak żeby w tych dosyć trudnych czasach poprzez edukację tworzyć atmosferę do dalszego już znormalizowanego rozwoju turystyki wbrew nieprzychylnym okolicznościom e, dzisiejszego czasu, że tak powiem.
Panie prezesie, jak według pana może trwać ten system, ten powiedzmy me- mechanizm tego robaczka, który tam, pasożyta, który mo- może funkcjonować w tej polskiej rzeczywistości i na świecie?
Ale mówimy o koronawirusie. No trudno to właśnie,
Tak, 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 dokładnie. Nie chciałem go tak nazywać.
właśnie trudno, trudno to powiedzieć. My byśmy bardzo chcieli, żeby wiosna spowodowała zmiany, ale chyba tak nie będzie. Obserwujemy to cały czas, ale też ze szczególną starannością i dbałością staramy się przyjmować naszych gości i liczymy, że uda się nam jakby dojść do ładu z naturą i zminimalizować tę ekspansję tego robaczka, jak pan prezes był łaskaw nazwać to, co się w tej chwili dzieje.
Tak, tak, taki robaczek. Także bardzo dziękujemy, panie prezesie, i odwiedzamy Ciechocinek jak najszybciej tylko możliwe, żeby nieustannie, żeby tylko, nie tylko w solankach leczyć swoje różne dolegliwości.
Bezustannie.
Zapraszamy serdecznie. Miasto Zdrowia Ciechocinek zaprasza. Uzdrowisko Ciechocinek jest do Państwa dyspozycji. Życzę udanego spotkania. Serdecznie pozdrawiam, kłaniam się, dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.